Cześć, dzisiaj trochę mroźno, ale postaram Wam się sprawnie zaktualizować, co mamy obecnie u nas na Poznańskiej pięćdziesiąt trzy na placu, jeżeli chodzi o naszą ofertę. Zacznijmy od kilku S U V-ów. X pięć, bardzo świeżo, dwudziesty trzeci rocznik bodajże. Generalnie tych X pięć przerabiamy teraz sporo. Obok zupełne przeciwieństwo trochę, X pięć jest takie bardziej spokojne, a tu mamy Cayena Coupe w charakterystycznym kolorze Lava Orange. Bardziej znany w sumie z modeli G T, no ale ktoś zdecydował się zakupić go do Cayenna. Moim zdaniem wygląda świetnie. Dalej, trochę bardziej praktyczna odmiana S U V-a, czyli B M W X siedem oraz już w sumie sprzedany Golf G T I. Idźmy dalej, bo trzy minuty to wcale nie jest zbyt dużo. Audi Q pięć mamy też już je praktycznie sprzedane. Macan, który do nas świeżo po-, przyjechał, już szczerze Wam powiem, że się pogubiłem w tych Macanach, kupujemy ich w tym momencie tyle i dosyć dużo sprzedajemy, e, że już mnie pamięć czasami zawodzi, który jest który. Mamy i diesle, i mamy Macana T, i mamy zwykłego w benzynie, i mamy G T S A, i mamy turbo do wyboru, do koloru. Dalej, R S trzy, które jeszcze nie wiem, co to robi, bo jest świetne. B M W Serii trzy, oczywiście te auta zawsze musimy mieć w ofercie. Mamy kilka egzemplarzy, e, zazwyczaj w M-pakiecie, ale też mamy w różnych kolorach. Tu ma-, mamy na przykład w kolorze czarnym, a obok niego Mini Cooper J C W, którego też pokazaliśmy dokładniej na naszym kanale na YouTubie. Kia ProCeed G T ta już chyba jest sprzedana, bo już nie ma tablic prawdopodobnie, a może jeszcze jest dostępna. W każdym razie tych egzemplarzy mamy, mamy kilka. G L, które do nas niedawno przyjechało, Kia Stinger, Macan Turbo. Ogólnie tutaj dorobiliśmy też dodatkowy rząd, jak spojrzycie, tak naprawdę tutaj mamy trzy rzędy aut, bo już się nie mieścimy. Oczywiście mamy jeszcze drugi plac po drugiej stronie cały czas. B M W Serii cztery, które jakimś cudem też jeszcze jest w ofercie. Kolejna trójka, kolejny ProCeed G T. Tam się kryją hot hatche, kryje się sprzedany Mini Cooper S oraz Yaris G R. W sumie fajne auto na obecną deszczową pogodę, no bo nie zapominajmy, mamy tam napęd na cztery koła. X cztery, które już też jest w sumie sprzedane, G L C, które jest sprzedane, kolejna Kia ProCeed G T. Teraz już mam pewność, że tamta czarna sztuka jest rzeczywiście sprzedana, a ta jest jeszcze aktualna, aczkolwiek trzeba się śpieszyć. Dwa razy A czterdzieści pięć A M G, kolejna ktu-, trójka, która też jest sprzedana, tym razem w wersji Luxury Line. B M W Serii pięć, które kupiliśmy pod klienta, a jak się odwrócimy w drugą stronę, to zobaczymy Audi Q siedem, które też zostało kupione pod klienta, a obok B M W X trzy, o którym nie wspomniałem, ale jest jeszcze dostępne, a te X trzy też nam bardzo dobrze się w tym momencie sprzedają. Tam jak widzicie kolejny ProCeed G T i kolejna trójka. Kupiliśmy też jedną nową jedynkę i tam się kryją jeszcze dwa auta, czyli Audi A trzy w dosyć bogatej wersji oraz Mercedes V-klasa, no w bardzo bogatej konfiguracji. Też zapraszam do zobaczenia, jeżeli szukacie rodzinnego vana. Dzięki za oglądanie, no i zapraszamy do nas na Poznańską pięćdziesiąt trzy oraz do pozostałych lokalizacji.